Ruciane-Nida i okolice to miejsca bogate w atrakcje historyczne. Listę otwiera cerkiew prawosławna w Wojnowie. Świątynia została zbudowana niemal sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Kolejnym sakralnym zabytkiem jest położony nad jeziorem Duś klasztor staroobrzędowców. Powstał w połowie dziewiętnastego wieku. Przez lata był schronieniem prześladowanych, później przekształcił się w klasztor żeński. Teraz jest w rękach prywatnych, ale właściciel udostępnia go zwiedzającym. Wchodząc do budynku zobaczyć możemy stroje mniszek, ich zdjęcia i pamiątki, które zostawiły.
Znajdujemy się w klasztorze staroobrzędowców w Wojnowie, wybudowanym w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Początkowo był to zakon męski, następnie został przekształcony w zakon żeński. Aktualnie pełni funkcję Muzeum Ikon i Kultury Staroobrzędowców otwartego w dwa tysiące piętnastym roku przez mojego tatę. Klasztor możemy odwiedzić codziennie od dziewiątej do dziewiętnastej przez cały rok.
Będąc w Wojnowie, warto zwrócić uwagę na Wojnowski Festiwal Fotografii. Od czerwca przez ponad cztery miesiące można podziwiać pracę polskich fotografów w nietypowej galerii na świeżym powietrzu. Fotografie są bowiem prezentowane na płotach przy głównej ulicy Mazurskiej Wsi.
W tym roku jest sześćset prac na płotach, jest ponad trzydziestu autorów. Są wystawy, dwadzieścia chyba siedem wystaw indywidualnych i trzy zbiorowe wystawy. No, tematyka jest niesamowita. No i jedną z najlepszych wystaw jest y, wystawa Twarze Z A X-u. To są portrety robione przez znakomitych fotografów.
Znacznie odleglejsze czasy wspominamy w Galindii. To miejsce na weekend z rodziną czy na spotkanie z przyjaciółmi i możemy być pewni, że niezależnie od wariantu, jaki wybierzemy, czeka nas świetna historyczna zabawa. Wnętrza, rzeźby, aranżacja podwórza i budynków nawiązuje do plemienia Galindów, które zamieszkiwało te okolice już od piątego wieku przed naszą erą. Niewątpliwego uroku dodaje temu miejscu bliskość jeziora Bełdany. W leśniczówce w niewielkiej miejscowości Pranie czeka gratka dla miłośników poezji. To tam, w cieniu drzew, tworzył swoje dzieła Konstanty Ildefons Gałczyński. Do dziś możemy go tam spotkać, zamyślonego siedzącego na jednym z kamieni. W Praniu znajduje się muzeum poświęcone twórczości poety, a w sezonie letnim odbywają się tutaj koncerty, spektakle i spotkania poetyckie.
Po historycznych i kulturalnych emocjach możemy wypocząć na kajaku. Przez gminę Ruciane-Nida przebiega rzeka Krutynia, najpopularniejszy szlak kajakowy w Polsce, na którym poradzą sobie nie tylko dorośli, ale i młodsi amatorzy sportów wodnych. Z myślą o najmłodszych uczestnikach wakacyjnych wycieczek warto udać się do Parku Dzikich Zwierząt w Kadzidłowie imienia profesora Benedykta Dybowskiego. Jest to jedno z nielicznych miejsc w Polsce, gdzie możemy zobaczyć dzikie zwierzęta żyjące w warunkach najbardziej zbliżonych do naturalnych. W poszukiwaniu informacji o lokalnych atrakcjach warto zajrzeć bezpośrednio do Urzędu Miasta i Gminy w Rucianem Nidzie bądź na stronę internetową.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.